Cześć, jestem Krzysztof Niewiński i witam Cię w moim podcaście LeSS-Talks. Rozmawiam o tym, jak skutecznie tworzyć cyfrowe produkty w dużych, wielozespołowych organizacjach. Znajdziesz mnie na YouTube i Spotify pod hasłem LeSS-Talks. Zapraszam do słuchania i komentowania. Witaj serdecznie. Długo czekałem na nagranie tego odcinka, bo temat, jaki tutaj poruszę dziś, jest niezwykle rewolucyjny. Wręcz powiedziałbym niezbędny w nowoczesnym przywództwie. Zmienił on nie tylko moją pracę, czyli moje podejście do edukowania czy wspierania ludzi i organizacji we wprowadzaniu zmian, ale zmienił także mnie, a właściwie moje myślenie o funkcjonowaniu świata. Tym tajemniczym tematem na dzisiaj jest myślenie systemowe, po angielsku Systems Thinking, a co najważniejsze, to zastosowanie go do projektowania, tworzenia i rozwoju organizacji. Mnie akurat najbardziej interesuje zastosowanie myślenia systemowego do product developmentu, czyli do tworzenia i rozwoju organizacji, czy dużych grup produktowych wytwarzających i rozwijających produkty cyfrowe. I zanim zanurzymy się w przygotowane przeze mnie na dzisiaj ciekawostki, to chciałem Cię powiadomić, że po wielu miesiącach intensywnej pracy stworzyłem właśnie i uruchomiłem szkolenie z myślenia systemowego dla wytwarzania produktowego. Opis szkolenia znajdziesz na stronie procognita.pl w sekcji szkolenia. Zresztą link wklejam także w opisie tego odcinka. Szkolenie kieruję głównie do menadżerów, ale i specjalistów zajmujących się rozwojem organizacji, którzy chcą działać z myślą o przyszłości, lepiej rozumieć długo- i krótkoterminowe efekty swoich dzisiejszych decyzji i zacząć działać dużo więcej na poziomie strategicznym, czyli można powiedzieć zminimalizować w organizacji dynamikę ciągłego gaszenia pożarów. Także serdecznie zapraszam Cię do przyjrzenia się temu szkoleniu, no i do zapisów. Wróćmy do naszego odcinka, zaczynając od początku, czyli od wytłumaczenia, czym jest myślenie systemowe. Otóż myślenie systemowe to sposób patrzenia na świat, który koncentruje się na całości, a nie tylko na pojedynczych częściach. Wyobraź sobie, że patrzysz na las i zamiast skupiać się wyłącznie na pojedynczych drzewach, myślenie systemowe zachęca do zobaczenia właśnie lasu jako całości, jako złożonego systemu, w którym wszystkie elementy są ze sobą powiązane i wpływają na siebie nawzajem. Tworzą tak zwany ekosystem biologiczny i zmiany w jednym elemencie tego ekosystemu, na przykład poprzez wycinkę drzew, mogą znacząco wpłynąć na ten cały ekosystem.
W myśleniu systemowym w kontekście biznesowym także interesują nas właśnie efekty interakcji między elementami, czyli to, jak części systemu, jakim de facto jest organizacja, działają razem, aby osiągać cele. Czyli nie skupiamy się tylko na tym, jak funkcjonują pojedyncze elementy systemu w izolacji, czyli na przykład zespoły czy działy, ale interesuje nas to, w jaki sposób te zespoły i te działy ze sobą powiązane współpracują, w jaki sposób wchodzą w interakcje, jak na te interakcje wpływają, jak te interakcje wpływają na sukces całego systemu, czyli na sukces firmy. No, może się to wydawać dla niektórych z Was oczywiste, bo na koniec dnia organizacja jest przecież jedna, cała. Oczywiste wydaje się to, że pracownicy powinni ze sobą współpracować właśnie, aby realizować cele firmy. I paradoksalnie, jak popatrzymy na układ strukturalny typowej organizacji, to zapewne zauważymy, że ma ta firma osobny dział marketingu, osobny dział sprzedaży, osobny dział IT, produkcji i tak dalej. No i zobaczymy także, że każdy z tych działów ma swoje osobne cele, osobne zadania, osobną odpowiedzialność i tak dalej. To skupienie się na efektywności pojedynczych działów często powoduje utrudnienia właśnie w graniu do tej wspólnej bramki, wręcz prowokuje do unikania odpowiedzialności jakiegoś jednego działu za wspólne wyniki firmy. I najgorsze jest to, że jakby nauczono nas od przedszkola, że jeśli każdy dział będzie działał najsprawniej jak się da, to wtedy cały system będzie działał sprawnie i będzie wszystko super, co jest oczywiście wielką. Wysoka skuteczność jednego działu niestety może pogrążyć inne, powodując porażkę całego systemu. To jest tak jakby, wiecie, napastnik w drużynie piłkarskiej uważał, że on nie przegrał, bo był przecież najlepszy i niejako wręcz wygrał, no bo strzelił 2 gole, mimo że jego drużyna przegrała mecz 3-2. I właśnie myślenie systemowe w kontekście organizacyjnym pozwala nam zrozumieć, w jaki sposób działania jednego działu czy zespołu mogą nieść nieoczekiwane negatywne konsekwencje dla innych części firmy oraz dla jej ogólnej wydajności. Co za tym idzie, myślenie systemowe pomaga nam niejako projektować system pracy, aby właśnie skupiał się na wygrywaniu meczów, a nie strzelaniu goli przez indywidualistów.
Czyli podsumowując, czym jest myślenie systemowe? Myślenie systemowe, jeszcze raz, to wiedza i zestaw narzędzi do myślenia, które pomagają nam widzieć większy obraz. Koncentruje się na pewnych wzorcach zachowań, pewnych cyklach przyczynowo-skutkowych, o których za chwilkę porozmawiamy, i na relacjach, interrelacjach między poszczególnymi elementami systemu, co pozwala nam na lepsze zrozumienie złożonych problemów, dynamiki systemu, no i dzięki temu na tworzenie bardziej skutecznych rozwiązań, które zresztą w ujęciu systemowym nazywamy dźwigniami. No dobra, no to dajmy jakiś konkretny przykład. Wspominałem, że w myśleniu systemowym posługujemy się tak zwanymi wzorcami zachowań, czyli typowymi, powtarzalnymi, często spotykanymi sytuacjami. Nazywamy je archetypami. I na potrzeby przykładu chciałbym posłużyć się takim jednym popularnym archetypem o nazwie poprawki, które zawodzą, co po angielsku brzmi Fixes that fail. Aby móc przeanalizować i zrozumieć dynamikę, jaką przedstawia ten archetyp, posłużymy się narzędziem z myślenia systemowego nazywanym diagramem pętli przyczynowej, co po angielsku brzmi Causal Loop Diagram, w skrócie CLD albo CLD po spolszczeniu. Diagram pętli przyczynowej jest to forma na wizualizację systemu, zresztą do tego właśnie służy. Tak więc na diagramie na pewno rozpoznamy elementy systemu, poszczególne elementy i powiązania między tymi elementami. Na elementy systemu w diagramie pętli przyczynowej mówimy po prostu zmienne. Zmienna to jest coś, co może przyjmować jakieś spektrum wartości, na przykład procent czegoś, ilość czegoś, poziom czegoś, czyli spektrum od jakiegoś minimum do maksimum. I zmienne są połączone ze sobą powiązaniami. No i mamy dwa typy takich powiązań. Pierwszy typ to powiązania bezpośrednie, czyli ukazujące taką sytuację, w której jeśli zmienna będąca źródłem zaczyna zwiększać swoją wartość, to połączona z nią zmienna, będąca jakby skutkiem, będzie tą swoją wartość także zwiększać. Albo analogicznie w drugą stronę, jeśli zmienna będąca źródłem zaczyna zmniejszać wartość, to połączona z nią zmienna będąca skutkiem będzie także zmniejszać wartość. Czyli te dwie zmienne połączone chodzą sobie jakby w tą samą stronę. Przykładowo zmienna liczba spożywanych kalorii połączona ze zmienną waga będzie miała właśnie połączenie bezpośrednie, zresztą zwane czasami dodatnim, bo zwiększenie liczby spożywanych kalorii będzie skutkowało zwiększeniem się wagi w danym systemie o nazwie człowiek. Czyli pierwszy rodzaj połączenia zmiennych to połączenie bezpośrednie, zwane także dodatnim.
Drugim typem połączenia między zmiennymi jest połączenie odwrotne, zwane także ujemnym. I jak się domyślacie, zwiększenie wartości w jednej zmiennej źródłowej spowoduje zmniejszenie wartości w zmiennej przyczynowej, czyli analogicznie zmniejszenie wartości w jednej zmiennej spowoduje zwiększenie w tej zmiennej połączonej, jakby, tak? Tym połączeniem odwrotnym. Czyli na przykład zwiększanie poziomu deficytu kalorycznego, zwiększamy poziom deficytu kalorycznego, będzie powodował, że waga człowieka będzie spadała. Przynajmniej przez jakiś czas, chociaż ten system związany z wagą człowieka jest dużo bardziej skomplikowany niż nam się wydaje. No dobrze, rozumiemy, czym są zmienne i umiemy je połączyć. No to już łatwo jest nam teraz narysować i zrozumieć diagram archetypu o nazwie poprawki, które zawodzą. Taki archetyp wygląda tak. Czyli mamy objawy problemu. Te objawy problemu są połączone z poprawką, z fixem, który z kolei niweluje ten problem. Natomiast z efektem opóźnionym pojawiają się tak zwane niezamierzone konsekwencje. Weźmy konkretny przykład. Mamy symptom problemu, na przykład taki, że jest zagrożenie wykonania jakiegoś projektu w terminie. Czyli nagle okazuje się, że nasz projekt nie dojedzie na czas. Nazwijmy tą zmienną ryzyko niedotrzymania terminu. Taki niecierpiący zwłoki problem, który nagle się pojawił, próbujemy rozwiązać natychmiastowymi poprawkami. A wręcz powiedziałbym, wymagane często jest od nas, od was, menadżerów, natychmiastowe i skuteczne zmitygowanie problemu. No więc jaki jest quick fix? No cóż, żeby przyspieszyć, musimy zwiększyć to velocity zespołu. W jaki sposób? No, na przykład przestać pisać piękny kod, przestać robić refactoring, przestać chodzić na te wszystkie warsztaty, szkolenia, inne zabawy i skupić się na pracy. Połączmy te dwie zmienne ze sobą. Ryzyko niedotrzymania terminu połączymy z presją, aby przyspieszyć. Ryzyko niedotrzymania, presja, aby przyspieszyć. W jaki sposób te zmienne są połączone? Im większe jest to ryzyko niedotrzymania terminu, tym ta zmienna się zachowuje dokładnie tak samo, czyli jest to połączenie bezpośrednie, wysokie ryzyko niedotrzymania terminu, wysoka presja, aby przyspieszyć. Dajemy tą presję wysoką, czyli wysoka presja, aby przyspieszyć, czyli różne tu praktyki przyspieszania powodują, to jedna literka O jako opposite, czyli połączenie odwrotne. Jeśli ta zmienna idzie do góry, to ona jakby wstrzykuje tutaj zmienną wartość jakby odwrotną, co powoduje de facto, jak czytać ten diagram. Jeśli ryzyko niedotrzymania rośnie, zwiększa się presja, aby przyspieszyć, natomiast zwiększenie tej presji, aby przyspieszyć, powoduje zmniejszenie ryzyka niedotrzymania terminu, prawdopodobnie właśnie zwiększeniem prędkości realizacji prac. Natomiast z czasem, i to jest trudne dla zauważenia dla naszego mózgu, pojawiają się tak zwane nieoczekiwane konsekwencje, czyli ta presja, aby przyspieszyć, wykonana w takiej formie właśnie, o której mówiłem, czyli troszkę gorszy kod, nie dbamy już o te testy, o automatyzację, o współuczenie się i tak dalej, powoduje, wyższa presja powoduje powstanie długu technicznego, który z kolei, jak jest wysoki, impaktuje to ryzyko niedotrzymania terminu, czyli wysoki dług technologiczny powoduje spowolnienie de facto prac, trudniej się wprowadza zmiany, trudniej się czyta kod, w związku z tym prędkość wytwarzania jest niższa, w związku z tym generuje ryzyko niedotrzymania terminu, w związku z tym pojawia się presja, aby przyspieszyć i może tutaj się to kółeczko cały czas próbować stabilizować, a chociaż tak naprawdę, co tutaj jest ważne na tym diagramie i na tym archetypie, pojawia się tutaj takie dwie kreseczki, które oznaczają efekt opóźniony. Napiszmy tutaj delay, delay. I to jest akurat kluczowe i bardzo trudne w tej dynamice, ponieważ bardzo trudno jest nam zauważyć ten moment gromadzenia się długu technologicznego. Poza tym żaden project manager nie ma zapłacone nie ma w budżecie zaplanowanej spłaty chociaż troszkę takiego ogólnego organizacyjnego długu technologicznego. W związku z tym czasami system powoduje, że każdy z project managerów po prostu musi sięgać po te rozwiązania, tak zwane fiksy, które w długim okresie po prostu nas zawodzą. Także jak widzicie już na tak prostym przykładzie, nie jest nam ludziom wcale łatwo zauważyć powiązań przyczynowo-skutkowych, szczególnie jeśli są właśnie oddalone w czasie. Często przez to utykamy w tej niekończącej się rutynie gaszenia ciągle powracających pożarów, nie rozumiejąc właściwie, że sami je wywołujemy. Dobra informacja jest taka, że dzięki myśleniu systemowemu możemy to zmienić. Przede wszystkim zauważyć, a potem popracować nad strategiami przerwania pewnych tutaj pętli, które w kółko powodują, że te problemy nawracają.
Jeśli chcesz poznać więcej archetypów, zrozumieć, czym są pułapki myślenia, czy błędy poznawcze, nauczyć się identyfikowania nieefektywności i znajdowania właściwych dźwigni, czyli tych strategii zarządzania systemem i znajdowania lepszych rozwiązań, to jeszcze raz serdecznie zachęcam do zanurkowania w świat myślenia systemowego. W szczególności zapraszam na moje szkolenie z myślenia systemowego w wytwarzaniu produktowym. Jak już wspomniałem na początku, opis tego szkolenia znajdziecie na stronie procognita.pl w sekcji szkolenia, chociaż link wklejam także w opisie tego odcinka. Na dziś to tyle. W razie pytań piszcie, komentujcie. Na wszystkie komentarze na pewno odpowiem. I cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku standardowo za 2 tygodnie.